Cześć, witam wszystkich i serdecznie pozdrawiam w kolejnym odcinku z gry God of War Ragnarok. Zatem bez zbędnego gadania zaczynamy, zobaczymy, co nam przyniesie dzisiaj ta gra.
Swoją wdzięczność, nie dając się więcej złapać. Obiecaj.
Co to znaczy? Helka coś wyczuła. Może to ważne. Moglibyśmy za nią pójść.
No myślę, że możemy się udać dzisiaj w takim razie za Helką. Widzicie, jak tu jest wszystko ee, nieprzewidywalne. To jest przy sługach. No ale ja chcę Helkę śledzić, drodzy państwo.
Ślady.
Helki.
Gdzie nas prowadzisz, mała?
Dobra, zobaczmy jeszcze raz cele. Goń za Helką. Dokładnie. Że ja tego wcześniej nie zauważyłem, drodzy mili, zadania, ale polecimy za Helką. Coś mi mówi, że to może być jedno z ciekawszych zadań pobocznych. Zobaczymy zatem.
Spójrz, ślady naszej utalentowanej psinki. Zdaje się, że mamy trop.
Hej, mała, tu jesteśmy! Chyba trzeba za nią pójść.
Jestem ciekawy, co ona znalazła.
Więcej śladów.
Całkiem niezła z niej tropicielka.
Może trufli szuka? <laughs> A któż to tu leży? Dobra, tu są ślady, lecimy za śladami Helki.
Więcej śladów Helki. Przyznam, że nos do polowania ma nie gorszy od twojego, bracie.
Jest lepszym łowcą. Oczy kłamią. Nos nie.
Czy to znaczy, że chciałbyś móc czasem przemienić się w zwierzę?
Nie.
Hmm? I jest Helka.
I już jej nie ma.
Nie podoba mi się ta okolica. No dawaj, zbadaj ślady Helki. Tam drauga widzimy.
To chyba trop Helki.
Wystarczy na niego? Chyba tak. Hmm, hmm, hmm. Helka tędy niby poszła. Dobra, sprawdźmy ten trop. Co my tutaj? Nie mówcie, że tu coś jeszcze ogarniemy przy tych ołtarzach. A drogę sobie odblokujemy.
Idziemy, Helka! Musi być blisko.
Tak, tak, depczemy jej po piętach, Atreusie.
Światło. To na pewno Birgir. To o to chodzi Helce.
No cholera, teraz korzystamy z tej łodzi, no.
To doskonały pretekst, żeby skorzystać z łodzi Frejra.
No okej. Co to nam dało, drodzy państwo?
Jak Birgir przetrwał taki upadek?
Może dzięki magii?
Może go zapytajmy, jak już go wydostaniemy z tej sytuacji.
Będzie walka. Będzie walka jak nic.
W ten sposób łatwo będzie znaleźć Birgira.
Czemu wszyscy boją się tego miejsca?
E, a propos...
Spadochron, spadochron na Kratosie.
Atreusie!
Żyję! A ty?
Wyglądał na wkurzonego. Co to może znaczyć?
Zmierzamy w dobrym kierunku.
Gdzie w ogóle jesteśmy?
To chyba ruiny niegdyś tętniącej życiem osady Wanów.
Co tu się stało?
Nie jestem pewny.
Musimy się stąd wydostać.
No właśnie, a jakieś umiejętności?
Tu mamy ogłuszenie. To po co byśmy chcieli coś innego? Ogłuszenie jednak. Mi się to ogłuszenie podoba. Pójdziemy w to. Mamy sporo punktów. Tutaj jeszcze drzewko możemy sobie ogarnąć. Te uniki na razie z nich nie będziemy korzystać. Dobra. Okej, możemy się stąd wydostać, ale nie wiem, czy bym nie chciał sprawdzić, co tu jest. Czy my nie dostaliśmy też jakiejś aktywności pobocznej? Fajerwerki.
To sygnał! Birgir żyje!
Długo nie przetrwa, jeśli smok zrobi swoje.
Nie zrobi.
Widzicie to, co ja?
Błyskawica, tylko że zamrożona?
Jak tamta z mojej walki z Thorem.
Ale co taka błyskawica robiłaby w Vanaheimie?
No. Cześć. Nie tak miało być, ach. Tam leci następny. Ten coś słabiutki generalnie i ciach w piach. Czy my tu czegoś nie zostawiliśmy? Dokładnie, srebro z niego wypadło. Podleczymy się. Skrzynia, tam kolejna.
Smok wrócił! Jest wściekły!
O, jak miło.
Ale my w niego nie możemy trafić, jak widzę. Chyba że będziemy mieli podejść do niego i z nim walczyć.
Odlatuję!
Atak, a następnie odwrót. Dobrze.
Nie lubi, gdy ktoś wchodzi na jego teren.
Kurde, dużo tu rzeczy do ogarnięcia. Ile tu państwa? O cholera. Po nim. Czego oni tam pilnowali, jeszcze jest pytanie. Zobaczymy sobie to. Tylko sreberko. Ten smok tam coś mi mówi, że będziemy zmuszeni walczyć z nim na jakimś etapie gry. Widzicie, drodzy państwo, my mu nic nie robimy generalnie. Żaden z ataków. Nie wiem, czy mu damy radę. Niepotrzebnie ten roll. Co to? Dobra. Możemy tak się podleczyć chociaż.
Dobra, prawie fula mamy, to jest szansa. Ale zagonił nas wróg. Dobra. No. Wymęczająca walka. Prawie, prawie go mamy. Muszę się wycofać. Nie mam na tyle żyćka, żeby z nim walczyć, ale po nim to będzie? Tak, drodzy państwo, wydaje mi się. Strasznie ciężki przeciwnik.
Co to było? Może dziennik, który upuścił, coś nam powie?
Ścieżka kłamstw.
Napisane przez Birgira? Może to właśnie za nim posłali tego kolesia.
Hmm, ta narośl wygląda dziwnie.
Kolejny z tych tajemniczych kryształów.
Czyli dziś, drodzy mili, taki odcinek z pobocznych. Tu nie zejdziemy, nie ma szans.
Czujecie? Skąd to się bierze?
Z dołu.
Nie rozumiem. Mieszkali tu wanowie? To zwykły krater.
Dawniej go tu nie było, chłopcze. Coś się wydarzyło.
Ale co, jakiś wybuch?
Hmm.
Musiał być ogromny.
Może nie w tej chwili tu na dół, bo z góry nie widzę, żebyśmy mieli coś ciekawego tam do roboty. Ale będzie trzeba to pozwiedzać kiedyś. Sreberko jeszcze tu pod drogą. tysiąc pięćset prawie srebra. Oby smok na mnie przyleciał.
Czy myśmy nie obeszli tego w koło? Może być, może być.
Smok! Oddala się!
Będzie chyba nas co chwilę próbował tak kąsać ten smok. Dobra, teraz już czuję się lepiej.
Widzę tam ołtarz. Jeśli do niego dotrzemy, zdołamy zmienić porę dnia.
Nie wiem, czy nie lepiej było tą jaszczurko smoka załatwić pierw. Łapcie. Jeden w piach. Ta wielka jaszczura. No gdzie uciekasz? W bliższym kontakcie wydaje się łatwiejsza, zdecydowanie. Tam gdzieś tylko pod drogą śmignęło mi żyćko i ja bym je bardzo chciał. Dokładnie tutaj. Nie za wiele, ale zawsze. Gdzie masz ten ołtarz, żeby zmienić porę dnia?
Nie przejdziemy, póki świeci słońce.
U góry.
Ha! Zazwyczaj są trzy słabe punkty. Może gdzieś w pobliżu jest kolejny.
Tu są te kwiatki też, śmierdziele. Dobra, trzy punkty mówisz mi, że zazwyczaj są. Tam jest skrzynia na górze. Tu też.
Z tym truchłem jest coś nie tak. Tych śladów nie zostawił smok.
Widzieliśmy takie znaki w kopalniach Volundr, pamiętasz? W pobliżu jest pożeracz dusz. Słyszę zwierzęta. Boją się.
Ano, poszukajmy innych ofiar. Pożeracza dusz łatwo przeoczyć.
W zasięgu wzroku. Tędy także nie przejdziemy, drodzy mili.
Dopóki świeci słońce, tędy nie przejdziemy.
W nocy musimy przyjść i musimy ogarnąć jednak ten ołtarz, żeby przedostać się. Kurczę. Tutaj mamy ten przes- przesmyk w ścianie.
A, kolejny kryształ. Zatrzymajmy go, dopóki nie wymyślimy, co z nim zrobić.
Kurde, to też zablokowane. Źle kombinuję, źle kombinuję teraz. Dobra, idziemy otwierać tamto. Dobra, tu by było wejście na górę, ale to jest jako skrót. Trzy słabe punkty. Tu nie wejdziemy.
Seid.
Ten głos mnie przeraża. Super. Kwiatku, dzięki. Długo tych naszych przyjaciół nie było. Nie tak miało być.
Ty, posłuchaj.
Zjawa kolejna.
Hmm. Mów.
Kiedy dolina została zniszczona, moja dusza rozdarła się na dwoje. Część mnie wciąż jest tam, ze szczątkami. Może gdyby ten zwój był znów cały, odzyskałabym pamięć. Znalazłabym spokój.
Czego chcesz z Jawą?
Byłam Ten zwój. Miałam dostarczyć wiadomość. Azowie. I thor. Muszę sobie przypomnieć. Trzeba dostarczyć wiadomość. Była ważna. Mój dowódca czeka na wieści.
To trochę sobie czeka.
Powiedz, jakie było twoje ostatnie wspomnienie?
Zalała mnie krew. Byłam wściekła. Na asów. I widziałam takie czerwone drzewa. Proszę, pomóż mi odzyskać pamięć. Wtedy opowiem ci wszystko, co wiem.
Dużo tu pobocznych, drodzy państwo.
Ten duch może nam powiedzieć, co się wydarzyło w dolinie, bracie.
Jeśli to Lewiatan zamroził te błyskawice, czy to oznacza, że zrobiła to mama?
To nic nie znaczy. Nie wiemy, czy Fej tu była.
To prawda, ale ten zamarznięty piorun stanowi zagadkę. Jeżeli chcemy poznać jego historię, musimy się dowiedzieć, co pamięta ten duch.
Chodźmy więc.
Spoko. I tu przedostaliśmy się do ołtarza. Nie trzeba było kombinować z tym skrótem. A być może go uda się z tej strony rozwalić.
Teraz poruszymy słońce i księżyc.
O, siema, przyjacielu.
Trochę kiepsko byłoby to stracić.
Otwórzmy wszystko, co tu jest do otworzenia. Okidoki. Skrót. Następna skrzynia, drodzy państwo. Tylko my tędy nie zejdziemy nawet, czyli będziemy musieli otworzyć tamto przejście. Dobra, ja myślę, drodzy państwo, w tym odcinku zakończymy tutaj przy ołtarzu, a w kolejnym sobie zmienimy porę dnia. Cześć, do usłyszenia.